Cześć, cześć wszystkim. Z tej strony znowu ja. I w końcu stało się to, co zawsze chciałem, żeby się stało. Czyli pierwszy samolot odrzutowy odblokowałem w końcu. Jak widzicie, też kupiłem sobie trochę orłów, ale nie kupiłem tego samolotu z orłów. Musiałem, z orłów na razie kupiłem tylko srebrne lwy, ponieważ sam samolot kosztował cholernie dużo, dwieście sześćdziesiąt czy czterdzieści, dwieście czterdzieści tysięcy. Bardzo dużo. Było to naprawdę duża cena, nie miałem tyle. Musiałem kupić lwy i sam trening załogi, żeby mógł, mogła nim latać, też był kosztowny. Musiałem trochę wydać. Yy, dokładnie sześćdziesiąt osiem tysięcy. Ale w końcu go mamy. Wbijam teraz A dwadzieścia jeden i również kupiłem sobie konto premium na razie na jeden dzień. Będę s-, kupię sobie jeszcze zaraz na tydzień, ale to dopiero jak mi się te siedemnaście godzin skończy, bo nie opłaca się od razu kupić więcej. Więc wbijamy się tutaj do gierki. Mam nadzieję, że mnie szybko połączy, bo na pierwszą gierkę tym samolotem czekałem trzy minuty. Bardzo długo. Równie dobrze mógłbym już odblokowywać to, bo tu się zaczynają te samoloty od osiemdziesięciu jeden tysięcy P D. Ten, ten się będą zaczynać od stu pięciu i ten się zaczyna od dziewięćdziesięciu pięciu, więc się spodziewam taką całkiem dużą cenę tutaj też. I jeszcze będę musiał wbić tutaj Vampire. Trochę będzie trudno to wszystko ogarnąć. J trzydzieści cztery. Yy, powiem szczerze, najbardziej mnie kręci tutaj ten samolot, ponieważ on już ma rakiety naprowadzane jako pierwszy z-, ze szwedzkich. Bo A trzydzieści dwa A, o ile dobrze pamiętam, nie posiada rakiet. Modyfikacje. Hmm, tak, on nie posiada rakiet, y, namierzanych. Tak, nie ma. Są bomby. Dopiero tutaj od dwadzieścia dziewięć F mamy R B dwadzieścia cztery rakiety. Tutaj jakieś rakiety też R B dwadzieścia cztery. Będzie dobrze wbić to. I tutaj już te J trzydzieści dwa B. Uzbrojenie dodatkowe. I tu już mogę mieć nawet cztery rakiety. <coughs> Jestem trochę chory. Ale naprawdę będę teraz cisnąć po prostu w dół tu. Też wbiję trochę armię w końcu. Teraz robię sobie tutaj te trzydzieści cztery. Yy, wbiję trochę tą armię, żebym mógł tutaj przy-, wziąć ten odrzutowiec kolejny, yy, dokładnie ten R B, bo on będzie mieć rakiety. Ten, co teraz nim będę grał, nie ma rakiet. Więc trochę dupa. Więc wchodzimy. J dwadzieścia jeden R A.
Spróbuję zosta- zrobić, je- jeżeli tylko mi tyle wy- zostanie. Jeden odcinek yy, dzisiaj yy, i chyba jest z tej jednej gierki, bo szczerze nie będę dużo latał. Yy, da, na razie się próbuję jakoś przyzwyczaić do tego samolotu. Zazwyczaj na grę jestem jedyną osobą, która ma odrzutowiec, ale ten V B mi się wydaje, że to też jest chyba odrzutowiec. Sprawdźmy sobie tutaj. Ktoś tu jeszcze lata odrzutowcem. Yy, mamy H dwa dwa dziewięć V trzy. Dobra, niemiecki. E, a, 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 nie. E, u przeciwnika są dwa H dwa dwa dziewięć, jeden H S sto sześćdziesiąt dwa. Czyli przeciwnik ma trochę więcej odrzutowców. Dobra, więc zrobię tak. Ja nabiorę trochę wysokość. Spróbuję tak na cztery tysiące metrów polecieć. Yy... Chyba mi się uda cztery tysiące osiągnąć. Wow. Już byśmy się tutaj zderzyli z tym typem. O, on też leci odrzutowcem. Jak siedemnaście. Widzę T H E. I wiecie co, lecę, żeby go przejąć, bo będzie lepiej, żebyśmy go już od razu teraz wzięli. Mam tu B F sto dziewięć, do której mógłbym podlecieć od razu, ale na razie się wstrzymuję. Fajna muzyczka. Nie wiem, czy wy to słyszycie. Bardzo fajna muzyczka. Słuchajcie, zbliżam się tutaj do niego. On będzie teraz zakręcać. Nie skręca, ale się tutaj do niego zbliżam powoli i o to chodzi. Lecz, leży. I to jest mój pierwszy kill w ogóle. Słuchajcie, słyszę kolejny odrzutowiec. O, jest git. Dobra, ten Tempest tutaj. Spróbuję go zabić. No i dupa. Więc, no jak widzicie, próbuję się przyzwyczaić trochę tutaj. W końcu pierwsze zabicie. Fajna bardzo muzyczka.
Wychodzę, bo no już tu nic nie zdziałam niestety. Ale jed-, jest jeden kill i trzecie miejsce. Y, jak tam jak siedemnaście? Zobaczymy zaraz, jak ten jak siedemnaście sobie radzi. Y, osiemset jest dobrze. <coughs> Y, jak siedemnaście dalej leci, tak samo Ho. Ale są bez killi. Tam jak widać jest przeciwniczy, Ho dwa dwa dziewięć. Ale zestrzeliłem im jeden odrzutowiec, więc jest git. Czy oni mają jeszcze jakieś jak dziewiętnaście, coś w tym stylu? Yy, jak siedemnaście? Nie, nic tu nie mają. Więc jak na razie, yy, jak siedemnaście u nas się stracił. Mamy jakąś jeszcze może piętnasteczkę? Nie. Natomiast u nich ten, y, Ho jeszcze jeden został tylko. Jeszcze jeden odrzutowiec ma przeciwnik. Ponieważ ja zestrzeliłem jeden i tamten gościu też został jeszcze jeden zestrzelony. I w sumie dobrze. I, e, w ogóle, jeżeli wy chcecie wyjść do War Thundera, yy, no to ja nie mówię, że Szwecja jest dobrym krajem, żeby rozpocząć. Ja gram Szwecją, bo już wbiłem na tyle, że no po prostu mi się nie opłaca już nią nie grać. Yy, ale najlepiej bym szczerze, yy, to właśnie tych Niemców. Niemcy, Amerykanie, a nawet bym powiedział, że Rosja. Tutaj, yy, polecam też moimi ambicjami i miłością do Francji, ponieważ uwielbiam Mirage, yy, samoloty i bardzo chciałbym po prostu polatać sobie takim jednym tutaj w War Thunder. Dlatego prawdopodobnie jeżeli skończę Tech Tree tutaj, to będę brać kolejny Francuzów. Dobra, słuchajcie, słysz, słyszę, tutaj chyba leci jakiś odrzutowiec przeciwniczy. Bo przeleciało coś, yy, właśnie, więc trochę się boję. Może to był, yy, nasz gość. To był mój kit, zabójca teraz, więc bardzo dobrze, że on nie żyje. Zestrzelę te samoloty z, yy, ob-, obiektywu, bo za nie mogę dostać fajną sumę. I też pomaga nam to trochę wygrać, mimo tego, że już i tak przegrywam. A, to są te odrzutowce.
Mm, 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 mm. O kurde, ja bym go jeszcze złapał. Więc słuchajcie, no mam tutaj trochę kontroli. Może jeżeli mi się uda... O! O! Dobra, spróbuję tutaj trochę zakręcić. O, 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 podnieść dziób, podnieść dziób, podnieść dziób, podnieść dziób, podnieść dziób, podnieść... No dobra, to lecimy w dół. Eee, jakby wylądował, dostałbym trochę punktów. E, ale rozwaliłem dużo jednostek przeciwniczych. E, a, właśnie, właśnie, wygrałem sobie tutaj e, ze skrzyneczki mi dropło. Dwa revive ma ten samolot, więc akurat. Proszę bardzo. Premium. Kupiłem sobie premium. Właśnie i tutaj mi dobija. siedemdziesiąt sześć. No. I tutaj jak ten odblokuje, różnica jest taka właśnie, że chyba trochę lepsze działo. No i tutaj rakiety i gunpod. Jest gunpod, więc też będzie się z tego korzystać. No, powiem szczerze, się lepiej nie czuję. Lecimy dalej. U, od razu meczek. Kto wie. Może wrócę z dwóch gierek. Ogólnie, żeby wbić y, sam samolot, musiałem grindować cztery dni, więc y, jestem zadowolony, że go w końcu wbiłem. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo no, ten głos trochę zaniżam. I pierwsze co widzę, to już przeciwnika. trzy i pół, trzy i pół, trzy i pół. Może jakoś tak mi się uda.
Tak, trzy i pół tysiąca. B dwadzieścia dziewięć. Powiem szczerze, że fajna ta muzyczka jest. Dobra, nie dolecę do niego, więc robimy nosedive. Okej, o, o ile się nie mylę, Sea Fury to jest odrzutowiec, więc muszę na niego lecieć. Nie ma szans ze mną. Dobra, lecę na tego P pięćdziesiąt jeden, jest blisko. Podnoszę klapy. Kurde. Powiem szczerze, że grałem ostatnio na y, P C-cie. Mam takie stare konto na P C-cie. Musiałbym je już usunąć. Y, I no szczerze, wygodniej mi się zdecydowanie gra na P C-cie. Mógłbym sobie podłączyć klawiaturę i w ogóle jakieś coś tam fajnego, jakąś myszkę fajną, bo myszkę mam ogólnie, ale klawiaturę musiałbym mieć. Ale nie mam zbytnio kasy na klawiaturę. I nie, niezbyt ogarniam szczerze, jak to wszystko poogarniać. Niezbyt ogarniam, jak ogarniać. To, yy, fajne stwierdzenie. Mm. Nie wiem, co się stało z tym gościem, co tam właśnie był. A nie, jest tam dalej, A D cztery. Ale powiem szczerze, że te fajne, nowe mapy są bardzo fajne. I że ścieżka dźwiękowa chyba się zmieniła za-, zależnie od samolotu, jaki lata. Teraz lecę proplane'em i słyszę jakieś tu, tu, ru, ru, a jak leciałem odrzutem, to był rock.
Szczerze mógłbym wyjść teraz, żeby jeszcze pograć tym odrzutowcem, ale myślę, że byłoby to po prostu nie fair. <coughs> No i dupa. Yy, no, mogłem chcieć. Raz na wozie, raz pod wozem. Łupnę ci, chłopak. To jest właśnie fajne, yy, że mogą sobie tak te samoloty latać. Fajnie by było po stronie niemieckiej, dlatego uważam też właśnie teraz powiem szybko, że niemiecka strona jest lepsza pod tym względem. Na pięć siedem mamy odrzutowiec, yy, na randze, na rankingu pięć siedem odrzutowiec, który jest po prostu świetny. Messerschmitt dwa sześć dwa. Okej. Mogę, to wiem, że mogę teraz to przegrać. O, mój chłop to chłop mnie uratował. Dzięki mu. I niestety również tam nie żyje. Pierwszy raz słyszę w ogóle o tym, żeby B F sto dziewięć miał y, silnik odrzutowy. B F sto dziewięć G. Tu, tu, tu. Słuchajcie, muszę zrobić jednego killa chociaż, bo straszna nuda. Mm. Jak widać teraz Ho jest, Ho lata. Ten gościu, który teraz mnie uratował, lata Ho. F osiemdziesiąt K, H Vampire. U nich już jest trochę gorzej, u nich już nie ma tyle od-, odrzutowców. Więc, y, dobrze dla nas. Szczerze też zastanawiam się, bo mam bardzo dużo punktów, y, badań, y, tych dodatkowych. Mam chyba sto tysięcy i za to mógłbym na spokojnie, y, ogarnąć już ten kolejny odrzutowiec. I zastanawiam się, czy go wziąć za to, ale myślę szczerze, że Może poczekać najlepiej, może jak zejdę do trzystu orłów, może pięciuset, to wtedy się zastanowię nad tym. Bo tutaj ten samolot biłem w ogóle bez orłów. No, kupiłem tylko premium, ale tak to bez orłów bity został. <coughs> Nie mogę tego powiedzieć o na przykład tym samolocie, którym teraz lecę, bo tutaj były orły używane w stu procentach. Ja tutaj normalnie doping robiłem temu sam samolotowi. O! Zniszcz lotnisko wroga. Przeciwnik traci. Słuchajcie, chcę tutaj dolecieć do mojego kolegi w Ho. Chcę mu pomóc, bo widzę, że go chcą rozjebać. No i leży typ. Oj, mam przesrane. Nabierę trochę prędkości. Wow, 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 kolego.
Wróg wygrywa. Musimy kontratakować.
Nie wiem, czy to jest on.
Tym razem wróg się zbliży. Wycofać się.
O, jeszcze go zdążę zabić. Ale chyba już mi nie zaliczyli tego killa. No, niestety. I za premium dostaję jeszcze tysiaka. Tutaj sumka. No, słuchajcie, spróbujmy jeszcze raz. Najwyżej zakończę już filmik w trakcie gry, jeżeli stracę odrzutowiec. No, tak jak mówiłem, tutaj w sumie dziewięćdziesiąt dziewięć osiemset dwadzieścia. No, mógłbym na spokojnie tu, nawet tu byś mógł na spokojnie kupić. Przyspieszyć teraz tysiąc sześćset musiałbym zapłacić. A niezbyt mam ochotę wydawać taką cenę.
Co jest dla mnie dziwne, to to, że Vampire nie ma w ogóle yy, rakiet namierzanych. Tutaj są dopiero rakiety, ale tu już jest osiem siedem. A właśnie w, chyba w U S A nawet już na sześć siedem są normalnie rakiety. Chwila, wyjdę z kolejki. Chodźmy na samoloty. sześć siedem. Ranking. F osiemdziesiąt. Też już. Tu są rakiety normalnie. F osiemdziesiąt cztery. sześć siedem. O, nie ma. To możliwe, że się dziwię. Czy może, znaczy nie, że się dziwię. Możliwe, że nie mam racji. I że rakiety naprawdę są dopiero jakoś tu. siedem siedem. Nie, też nie ma. Wow, czyli to jest... Ale osiemdziesiąt sześć Sabre już ma. Nie ma! Sabre nawet nie ma rakiet. Co? Powiem szczerze, że jestem zdziwiony. Sabre bym się spodziewał, że ma rakiety. O, no tu już są rakiety, ale to już jest osiem trzy. To nawet, ta, nawet nie ma podejścia. No cóż. Ech, spróbujmy tutaj wejść do... O, to chyba wejdziemy od razu. Już powinienem być zdrowy na kolejny dzień. Uwielbiam touchpady na tym kontrolerze. O! No jest nas trochę. O! Hello R A i też Polak. Strike Master. M R K R. O, F osiemdziesiąt. No jest nas trochę więcej.
<laughs> I have erectile dysfunction. First one to land is a loser. <laughs>
Przejęliśmy lotnisko. Musimy je utrzymać. Wróg przejął lotnisko. Nie pozwólmy, żeby je utrzymał.
Wiecie, nie rozumiem, dlaczego w sumie tak trudno mi się skręca. Na przykład teraz jest git, ale wcześniej to... U, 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 nie, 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 już sto procent, sto procent. <coughs> Ła, siedem. Dobra, nie. Ten Strike Master leży.
Wróg przejął inicjatywę.
Dobra, ten gościu nie żyje. No wiecie co, dobra, on się spali chyba. Na, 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 na tym etapie brat chyba nie ma jeszcze yy, żadnych tych, żeby zgasić ten pożar. No, pali się, pali. Tylko niech mi... Jest! O. Dzięki, że nie zabrali mi tego. E, no cóż. Myślę, że może na tym zakończę. Dzięki za oglądanie, ja już sobie dokończę tą gierkę. Cześć.